Dzisiejsze kazanie, kochani, będzie chyba trochę bardziej dosadne niż zwykle w moim wykonaniu, ale wydaje mi się, że dobrze. Dzisiejsze słowo mówi nam dużo o przebaczeniu, o tym, jak Piotr, słyszymy, pyta się Pana Jezusa: Panie, ile razy mam przebaczać? Jest to zaraz po tym, jak Jezus mówi przypowieść o zbłąkanej owcy, którą należy odnaleźć, a którą jest grzeszny człowiek. I potem ta opowieść o tym, jak należy upominać, co słyszeliśmy tydzień temu na mszy świętej. Najpierw cztery oczy, później jest dwo, z jeszcze jednym lub drugim bratem, później we wspólnocie Kościoła. Po tym wszystkim Piotr pyta: Panie, ile razy? Ile razy tą zbłąkaną owcę przyprowadzać? Ile razy upominać? Ile razy ten grzech u drugiego znosić? I Chrystus opowiada przypowieść o dwóch dłużnikach. Jeden miał dług niewyobrażalny, pracować by trzeba było, jak to ksiądz Grzegorz dzisiaj rano powiedział na kazaniu, około tak stu sześćdziesięciu tysięcy lat, aby ten dług spłacić. Drugi dług, na niego trzeba zapracować tak trzy cztery miesiące. dziesięć tysięcy talentów i sto denarów. Jeden temu większemu współsłudze król przebaczył, a temu małemu, który był winien sto denarów swojemu koledze, ten nie przebaczył. Jeden dług ogromny, drugi malutki. I przypomina mi się tutaj jedna historia, bo zwykle myśląc o przebaczeniu i słuchając o przebaczeniu, yy, mówi się o tym jako o czymś trudnym. No ciężko jest przebaczyć, ciężko zapomnieć, jak ktoś krzywdził i dalej krzywdzi mnie czy kogoś drugiego. Jak mu przebaczyć? Nic, nic, tylko bluzgi przychodzą na myśl, na język, nie da się. I wszystko się we wnętrzu burzy na samą myśl o danym człowieku, który skrzywdził. I tutaj z ust do ust gdzieś tak przekazywana jest taka opowiastka o jednym księdzu. Góral z góry, prosty chłop, bardzo konkretnie związany z życiem. Był na parafii w górach, wśród swoich. Już miał dużo latek, dużo w tym kapłaństwie przeżył. I lubili do niego ludzie chodzić do spowiedzi.
Bo zwykł jedynie mówić na niej już po wyznaniu grzechów: żałuj dziadu i nawróć się. Żałuj dziadu i nawróć się. Ale góral z gór, prosty chłop, do górali swoich, wiadomo, mógł się odważyć tak powiedzieć, bo to coś normalnego. Żałuj dziadu i nawróć się. I myślę sobie, kochani, że jest bardzo dużo prawdy i bardzo dużo pomocy właśnie do przebaczenia. Żałuj dziadu i nawróć się. Bo podobnie słyszeliśmy w psalmie, no nie dziadu, ale Pan jest łaskawy, pełny miłosierdzia. On odpuszcza wszystkie twoje winy, twoje życie ratuje od zguby, nie postępuje z nami według naszych grzechów, ani według winy naszych nam nie odpłaca. I kiedy się myślę o przebaczeniu, tym, że mam przebaczać, czy to w swoim prywatnym życiu, czy to w konfesjonale, pomocą jest właśnie to: żałuj dziadu i nawróć się. Pomyśleć sobie, że sam jestem dziadem. Dziadem, który nieraz dziaduje, czyli grzeszy. Dziadem, który był dziadem, jestem dziadem, postępuję jak dziad i pewnie nieraz będę jak dziad jeszcze postępował, w tym do grzechu wracał. Sam jestem dziadem i Pan Bóg tego dziada raz po raz przyjmuje. Odpuszcza wszystkie moje dziadostwa, moje życie ratuje od zguby, nie postępuje ze mną według mojego dziadostwa i według mojego dziadostwa mi nie odpłaca. Pan Bóg za moje dziadostwo odpłaca mi miłosierdziem. On za to dziadostwo moje umarł na krzyżu. On za to umarł. Skoro mnie, dziada, Pan Bóg raz po raz przyjmuje, raz po raz mi przebacza, to faktycznie skończonym dziadem bym się okazał, jeśli bym nie przebaczył drugiemu. Wtedy faktycznie bym się okazał skończonym dziadem, gdybym nie potrafił i nie chciał przebaczyć, bo Pan Bóg mnie przebacza. Jak powie święty Paweł, jak Pan wybaczył wam, tak i wy. Jak Pan wybaczył wam, tak i wy. I ta przypowieść dokładnie o tym mówi. Niewyobrażalny dług, który sługa zaciągnął wobec króla, czyli grzesznik wobec Boga, swoim grzechem. I Pan Bóg ten grzech, to dziadostwo przebacza. Tylko dlatego, że sługa, dziad powiedział: Panie, okaż mi cierpliwość, wszystko Ci oddam. Panie, przebacz.
I mówi Pan Jezus, Pan ulitował się nad owym sługą, uwolnił go i dług mu darował. Dług niewyobrażalny. Darował wszystko, skasował. I wobec tego wielkiego miłosierdzia i przebaczenia Pana Chrystus pokazuje relację sługi do sługi drugiego, dziada do dziada. Jeden dziad nie chce przebaczyć drugiemu. Sto denarów, mała kwota, cóż to jest? I prosi go tymi samymi słowami, okaż mi cierpliwość, wszystko ci oddam. Przebacz. On nie chciał. I zobaczcie, jaka jest końcówka. Dług wrócony, ten ogromny. Uniósł się gniewem Pan, kazał wydać go katom, dopóki mu nie odda całego długu. Bo okazał się skończonym dziadem. Bo choć doznał ogromnego miłosierdzia, to nie miał tego miłosierdzia ani krzty wobec drugiego. Mówi dobitnie Chrystus potem, podobnie uczyni Ojciec wam mój niebieski, jeśli każdy z was nie przebaczy z serca swemu bratu. Jeśli każdy z was dziadów nie przebaczy innym dziadom. Bardzo mi się podoba ten obraz i bardzo mi pomaga. Żałuj dziadu i nawróć się. Żałuj dziadu i nawróć się. Pamiętaj, żeś dziadem. Pamiętaj, żeś grzeszny. Pamiętaj, że też to, co złe robisz. Pamiętaj, że Pan Bóg ci przebacza wszystko. Pan Bóg daje ci życie. Pan Bóg wybawia twoje życie od śmierci. Wybawia twoje życie od śmierci. Byś nie skończył w piekle. Tylko dlatego, że prosisz. Tylko dlatego, że żałujesz. Niech pomocą, kochani, z tego dzisiejszego słowa do przebaczania wszelkich krzywd, wszelkich uraz, do bycia miłosiernym, będzie pamięć na to, że sam jestem grzeszny, że sam jestem grzeszny i Pan Bóg raz po raz mi przebacza. I oprócz pamięci na ten grzech, pomocą w byciu miłosiernym, w przebaczaniu krzywd i uraz, jest to, by tego, z, miło-, z tego miłosierdzia korzystać jak najczęściej trzeba. Jak najczęściej trzeba. Za każdym razem. Nie odwlekać, nie czekać, nie ma na co. Idź i proś Boga w sakramencie spowiedzi o przebaczenie. Byś zawsze był w stanie przyjąć Komunię Świętą. O kiedy śmierć przyjdzie, nie wiesz. Może wyjdzie ze mszy, samochód się rozpędzi na drodze i nie ma. Nie wiadomo. Bądź zawsze gotowy przyjąć Pana.
I ile razy trzeba? Proś Pana o przebaczenie w spowiedzi. Bo jeśli zabraknie tego doświadczania miłosierdzia, sakramentu, w którym muszę się zderzyć z prawdą o tym, żem dziad, żem grzesznik. I sakramentu, w którym Pan Bóg mi przebacza wszystkie moje dziadostwa, winy, grzechy. To co się potem dziwić, że i w życiu nie potrafię drugiemu przebaczyć, nie potrafię drugiemu darować, okazać miłosierdzia, bo sam z tego nie korzystam, nie mogłem się tego nauczyć. Nauczyć się przebaczać mogę tylko wtedy, jeśli tego przebaczenia doświadczam. I obyśmy, kochani, tak wszyscy jak tu siedzimy, chyba że ma ktoś jakieś obiektywne przeszkody, bo się życie potoczyło tak, a nie inaczej, byśmy wszyscy do Komunii Świętej przystąpili, byśmy z tego daru nie rezygnowali. O czymś, patrząc po ludzku, niedorzecznym byłoby pójść na imprezę, na ucztę, na bankiet i nic nie zjeść. Tak samo czymś smutnym, smutnym byłoby, gdyby ktoś przyszedł na Eucharystię i nie przyjął Pana w Komunii Świętej. Byłoby czymś smutnym. Byłoby to świadectwo tego jednocześnie, że nie korzysta z przebaczenia, nie uczy się przebaczać, to przebaczenie przyjmując. Żałuj dziadu i nawróć się. Żałuj dziadu i ucz się przebaczać, bo Pan przebaczył tobie. Żałuj dziadu, nawróć się i przyjmuj Pana. Przyjmuj Pana. On jest największym skarbem. Amen. Wyznajmy naszą wiarę. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych.